No, przerębelek mamy. Prąd pod wodą jest. Wiry są. Tutaj tama jest z boku. No, może być ciężko. Najwyżej mnie wciągnie, ale linę mam. <laughs> Dobra. Będę się liny trzymał, jakbym czasami nie wyszedł, wiesz? Baja. Ach. Jest tak gruby lód, chyba ma, nie wiem, z 50 cm ma tego grubości, nie? 50 cm ma.
Woda zimna?
No, lodowata jest.
Aha.
Są skały, ale jak ukusniesz, to jest spoko, nie? Tak jak teraz, nie?
Mhm.
I tam jest taka, wiesz, tak jakby ze skoczni, tak jakby z górki zjeżdżała, nie? Że jak tam wejdziesz, to możesz nie wyjść, nie? Dlatego no, dlatego jest ta lina tutaj, nie? Przymocowana. No ale spoko, nie?
Mhm.
Lepiej się czuje, nie?
Mhm.
Spoko, fajna miejscowa i... Ach, idę zobaczyć na chwilę i wychodzę, wiesz?
Mhm.
Ale bajeczka.
Okej.
Dobra, możesz wyłączyć.